Udało nam się po raz drugi, pierwszy raz w ubiegłym roku, w tym roku po raz drugi zorganizować właśnie na to święto e, majowe, święto flagi dzisiaj mamy i tak niezwykły pokaz startu dwudziestu siedmiu balonów. Jest to, jak mówię, drugi raz. W ubiegłym roku start następował rano, w tych godzinach porannych. Też to było duże wydarzenie, bo po raz pierwszy, a dzisiaj taka inna formuła troszkę. Wszyscy startują ze stadionu miejskiego w Dzierżoniowie. Ten start jest rozwleczony na dwie godziny, żeby po prostu więcej jeszcze tych atrakcji było, żeby każdy mógł sobie obejrzeć, dotknąć, zobaczyć, zrobić zdjęcie. Mamy mnóstwo pytań, zarówno osób, które się fotografią zajmują, ale przede wszystkim ludzi, mieszkańców, którzy no, chcieliby właśnie w ten sposób też obchodzić święta nasze majowe i myślę, że jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, to w przyszłym roku będzie Festiwal balonowy w Dzierżoniowie po raz trzeci. Jako organizatorzy mieliśmy dwa czy trzy zaproszenia. Mamy akurat delegację naszych gości z miast partnerskich, z Lanškroun i z Kluczborka. Właśnie te osoby, nasi goście polecieli, ale dodatkowo też dla mieszkańców Dzierżoniowa był konkurs, poleciały dwie czy trzy osoby. Myślę, że to też takie przeżycie będzie dla tych osób i, i warto startować w konkursach.
Cała procedura startu polega na tym, że rozkładamy wszystko od początku, osobno powłoka, osobno kosz, składamy to do kupy, napełniamy na początku zimnym powietrzem przy pomocy wentylatora, a potem gorącym. Trwa to około pół godziny, po czym startujemy. Dzisiaj było dużo gości, dużo odwiedzających, także ten start był też trochę utrudniony, ale za to piękny, bo nad samo centrum Dzierżoniowa. Rozgrywaliśmy konkurencję. My przyjechaliśmy trochę za późno, bo mieliśmy defekt, musieliśmy to naprawić. Natomiast cała rzecz polegała na tym, że wystartował jeden balon, który był lisem, zanim poleciały wszystkie. Ta konkurencja polega na tym, żeby dogonić tego pierwszego lisa i w momencie, kiedy on wyląduje, rzucić na niego znacznik, który nazywa się u nas markerem. Po zakończeniu tej konkurencji wszyscy szukamy miejsca do lądowania. Ale tak jak widać, dzisiejsze warunki, dzisiejsza szybkość wiatru spowoduje, że te balony są rozstrzelone daleko od siebie. Każdy szuka miejsca, łąk, na których można wylądować.